Malgorzata Teodorska, romans z szejkiem skończył się z Dubaju o gwieździe Plebanii smucile. Malgorzata Teodorska, która zdobyła ogromna popularność dzięki roli Irki w serialu Plebania i zdjęciom na rozkładówce Playboya, wyznala kiedyś w wywiadzie, że wiele razy zawiodła się na mężczyznach, ale nigdy nie stracila nadziei na to, że w końcu spotka tego właściwego. W kontaktach z facetami zdarzylo mi się już wszystko, co najgorsze. Cieszę się, że szczęście wreszcie się do mnie uśmiechnęło, powiedziała Twojemu Imperium. Gdy na jaw wyszło, że spotyka się z bardzo zamożnym przedsiębiorcą i zamierza przeprowadzić się z nim do Dubaju. Propozycja opuszczenia Polski i osiedlenia się w kipiacej zlotem metropolii w Zjednoczonych Emiratach Arabskich przyszła do Malgorzaty w tym samym czasie, kiedy włodarze telewizji polskiej podjęli decyzję o zakończeniu produkcji Plebanii. Aktorka została bez pracy, więc podjęłam wyzwanie, ekscytowała się na lamach Twojego Imperium. Obecnie jestem na etapie urządzania domu, który niedawno kupiliśmy, poznaję miasto, sklepy, robię zakupy. Na razie wszystkiego się uczę, poinformowała brukowce wkrótce po przenosinach do Dubaju. Malgorzata Teodorska nie kryla, że nie chce być na utrzymaniu ukochanego, ale chyba nie ma innego wyjścia. Poszłabym do pracy, ale musiałabym znać język arabski, zalila się w wywiadach. Na szczęście dzięki milionom narzeczonego gwiazdka nie musiała się o nic martwić. Do jej obowiązków należało tylko pięknie wyglądać. Dubaj to moje miejsce na ziemi, zachwycała się miastem, opowiadając Twojemu Imperium o swoim życiu w raju. Sielanka trwała trzy lata. Szejk, który obiecywał aktorce złote góry, zakochał się w innej dziewczynie. Malgorzacie nie pozostało nic innego, jak spakować się i wrócić do Polski. Zrozumiałam, że Dubaj nie jest jednak moim miejscem na ziemi. Tam musiałabym zaczynać wszystko od nowa. Dlatego wróciłam, ogłosiła natychmiast po wylądowaniu w Warszawie na lamach tabloidów. Niestety, w branży mało kto na nią czekał. Próbowała swych sił na YouTube, ale z marnym skutkiem. W pewnym momencie, by jakoś dorobić, zajmowała się sprzedażą rowerów. Niestety, oferty pracy w serialach i filmach nie nadchodziły, więc Malgorzata w końcu musiała pogodzić się z tym, że o swej karierze aktorskiej może mówić wyłącznie w czasie przeszłym. W dwa tysiące osiemnastym roku zakochała się z wzajemnością w niepełnosprawnym Miloszu Krawczyku, twórcy projektu Turystyka bez barier i założycielu Fundacji I Razem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku para doczekała się syna. Dziś gwiazda Plebanii trzyma się z daleka od show biznesu, co nie znaczy, że skapi dawnym fanom informacji o sobie.
Malgorzata publikuje w sieci kadry ze swojego życia i wspominkowe posty z lat, gdy cieszyła się popularnością.